Łódzkie na Plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Blisko 170 km magistrali węglowej zostanie wyremontowanych dzięki umowie podpisanej w Urzędzie Marszałkowskim. Większość planowanych do modernizacji torów przebiega przez województwo łódzkie.
Warto powiedzieć z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia województwa łódzkiego to, że owszem, mówimy północ z południem, linia bardzo ważna, ale pamiętajmy, że ta linia przechodzi przez województwo łódzkie, że ona się spina z linią wschód-zachód tak naprawdę, tworząc kapitalne miejsce dla inwestycji, dla rozwoju. Ona musi być udrożniona. Jeżeli to nastąpi, to jest naprawdę wielka szansa dla województwa łódzkiego na kolejny skok, powiedziałbym wręcz pod tym względem cywilizacyjny.
Te umowy i ta praca, która zostanie wykonana, wpisuje się w naszą polską historię, bo przecież linia węglowa to jest tradycja ambitnych projektów II Rzeczypospolitej. To jest dla nas wielkie wyzwanie, wielkie wyzwanie dla wykonawców. Musicie panowie prezesi stanąć na wysokości zadania. Tutaj nie ma miejsca na pomyłki, bo dziedzictwo nas do tego, nie zawaham się powiedzieć tego słowa, przymusza.
Umowy przewidują opracowanie dokumentacji projektowej oraz realizację robót budowlanych na odcinku od Kaliny w województwie śląskim do Zduńskiej Woli. Ich wartość to 1 800 000 000 złotych, a inwestycja jest współfinansowana z programu Infrastruktura i Środowisko. Autorzy projektów wyłonionych do realizacji w ramach budżetu obywatelskiego Łódzkie na Plus otrzymali certyfikaty. Gratulacje i podziękowania otrzymali projektodawcy z Łodzi oraz powiatów brzezińskiego i łódzkiego wschodniego. W trzeciej edycji Wojewódzkiego Budżetu Obywatelskiego na zadania, które zostaną zrealizowane w przyszłym roku, zagłosowało ponad 85 tysięcy osób. Koncertem symfonicznym zadedykowanym zmarłemu niedawno profesorowi Zdzisławowi Szostakowi Filharmonia Łódzka zainaugurowała nowy sezon artystyczny. To były wieloletni dyrektor artystyczny Filharmonii.
Takim go zapamiętamy, pełnym energii, pełnym uśmiechu, pełnym ciepła, dobroci. To jest coś, to jest rzadkie, to są wartości rzadkie już <laughs> teraz.
Z dworca Łódź Fabryczna do Skierniewic odjechał ostatni pociąg do smaków łódzkiego. Wcześniej w ramach cyklu wycieczek mieszkańcy regionu zwiedzali Piotrków Trybunalski, Łowicz i Radomsko. Mogli spróbować lokalnych produktów, a także poznać historię, zabytki i inne ciekawe zakątki województwa. Uczestnicy mieli okazję skosztować słynnej zupy chrzanowej z łódzkiego.